Cześć, mam na imię Lucky. Dziś wam pokażę moje stare rysunki. Cześć, pokażę wam tym razem już moje rysunki.
To zaczynajmy.
Dobrze. Ulubiony z moich to jest ten. To jest Maserati.
Pokaż. Maserati, Ferrari.
Bardziej to Ferrari.
Co nam powiesz o tym rysunku?
Najbardziej to zrobiłem, że wygląda z tyłu i w tył. Z przodu i z tyłu.
Okej. Jesteś fanem samochodów?
No, bardzo dużo.
Szybkich? Świetnie.
Nawet jest firma o Play to są bardziej...
Dobrze. A czy teraz ja mogę wybrać rysunek, o którym mi coś powiesz?
Tak. Co chcę sobie
Dobrze. To ja w takim razie wybieram ten. Mhm. Skądś go znam? Kto to?
Tu jest kapitan Majtas, który nadlatuje nad domem jego syna.
Wow. Świetny rysunek.
Kapitan Majtas to jest jak taka jajowata jajo ze peleryną i z majtkami no.
<laughs> Okej, świetnie. Masz jeszcze jakiś swój ulubiony rysunek?
Najlepsze to jest chyba ten Househead.
Wow. To jest pająk?
Tak. Może to nie wygląda na pająka, ale to jest pająk
Pająk z...
głową domu.
Wow, jest niesamowity.
Nawet chciałem to, nawet jest kreator tego i go lub
Chyba Siren Head również, co?
tak, bo to jedyny to nie jest aktor, tylko jeden kreator stworzył te dwie postacie.
Świetne.
Tak samo jak Lighthead. To jest średnia postać Siren Heada.
Dobrze. Wy również komentujcie, czy wam się podoba. To co? Kończymy na dzisiaj?
Tak. Kończymy, ale niedługo się zobaczymy.
Teraz subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, dużo lajków i do widzenia.
Cześć!
Cześć!